Moritzburg, nazwa pałacu i miejscowości, w której znajduje się pałac, wywodzi się od ówczesnego elektora Saksonii, księcia Moritza Wettyna Saskiego, który zlecił wybudować niewielką rezydencję myśliwską w bogatym w zwierzynę lesie Friedewald. Moritzburg to niewielkie miasteczko we wschodniej części Niemiec, położone w samym sercu Saksonii, około piętnastu kilometrów w kierunku północno-zachodnim od Drezna. Pałac znajduje się na jego północnych obrzeżach. Zbudowano go w latach tysiąc pięćset czterdzieści dwa do tysiąc pięćset czterdzieści sześć na granitowym podłożu i sztucznie usypanej wyspie na jeziorze Waldensee, czyli Jeziorze Leśnym. Malowniczy renesansowy pałac wodny wkrótce stał się centralnym miejscem spotkań łowieckich w Saksonii. Swój obecny barokowy wygląd zawdzięcza przebudowie, jaka została przeprowadzona w latach tysiąc siedemset dwadzieścia trzy do tysiąc siedemset trzydzieści sześć. Jej inicjatorem był wywodzący się z saskiej dynastii Wettynów elektor Saksonii i król Polski August drugi Mocny. Głównym projektantem nowej budowli został znany saski architekt Popelman. Powstał wówczas liczący dwieście bogato zdobionych sal okazały pałac z charakterystycznymi, masywnymi czterema okrągłymi narożnymi wieżami. Pałacowe wieże posiadały różne funkcje. W jednej umieszczona była kuchnia, w drugiej piekarnia, trzecia to wieża kancelaryjna, a czwarta myśliwska. W łącznikach między nimi ulokowano spiżarnię, dodatkowe pomieszczenia kuchenne i gospodarcze oraz miejsce dla koni. Symetrię budynku w tej perspektywie zaburza jedynie szpiczasta wieża pałacowej kaplicy.
Na fasadzie powyżej głównego wejścia umieszczony został kartusz z herbem Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Rezydencja miała służyć jako miejsce wystawnych bankietów oraz polowań. Obecnie w odrestaurowanym pałacu mieści się muzeum. Unikatami na skalę światową są skórzane tapety w jedenastu pokojach ze scenami z mitologii antycznej, gdzie centralną postacią jest Diana, bogini polowań, oraz legendarny moritzburski pokój z piór, który otrzymał w roku dwa tysiące czwartym Nagrodę Europejską Zachowania Dziedzictwa Kulturowego. Podziwiać go można tylko zza szklanej ściany, ponieważ zarówno kobierce na ścianach, jak i dekoracje łoża wykonane są z delikatnych ptasich piór. Na tę wyjątkową kompozycję zużyto ponad milion pawich piór perliczych, kaczych i bażancich, łączonych ze sobą unikatową techniką wplatania w osnowę. Dookoła pałacu biegnie taras otoczony kamienną balustradą ozdobioną rzeźbami z piaskowca. W pobliżu pałacu, nad brzegiem jeziora, zbudowano osiem małych domków, które rozmieszczono symetrycznie wokół pałacu. Spełniały one funkcję wartowni i domków gondolowych, a obecnie pięć z nich służy gościom jako ekskluzywne domki wakacyjne.
Całość została otoczona malowniczym parkiem krajobrazowym. Park w stylu francuskim otaczał pałac z trzech stron: wschodniej, północnej i zachodniej. W rzucie miał kształt litery U. Park nigdy nie został ukończony. August Mocny drugi zmarł, zanim ogród został ukończony. Jego prawnuk August trzeci również planował imponującą przebudowę, która jednak nigdy nie została zrealizowana. Uniemożliwiła to wojna siedmioletnia. Dopiero w dziewiętnastym wieku pałacowy ogród przekształcił się w romantyczny obiekt parkowy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Moritzburg pozyskał szeroką sławę, stanowiąc oczarowujące tło dla adaptacji filmowej bajki pod tytułem Trzy orzeszki dla Kopciuszka, która zyskała uznanie widzów w kilku krajach Europy Środkowej. Obecnie na pałacowych stopniach dostrzec można niezwykłą pamiątkę w postaci ślicznego pantofelka Kopciuszka. Posiadłość była własnością Wettynów do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Ostatnim gospodarzem pałacu był Ernest Henryk Saski, który wraz z synami ukrył w zamkowym ogrodzie rodzinne kosztowności, lecz ich część została odnaleziona przez wojska radzieckie.